No cześć.
Siema.
Kojarzysz jeża Sonika, nie? Pewnie to wiesz, ale w latach 90. były dwie kreskówki o Soniku i leciały w tym samym czasie. Jedna w mrocznym klimacie, a druga taka, wiesz, na luzie, głównie o chili dogach. I w obu serialach ten sam typ podkładał głos pod Sonika. Niezła akcja, nie? Jeden koleś grał dwie wersje tej samej postaci. Ale może nie oglądałaś kreskówek, albo nie przepadasz za tymi no chili dogami.
Czasem nawet zjem. A w TV oglądam przeważnie starocie. Powtórki i Columbo, takie klimaty.
Powtórki, tak, ekstra. Bardzo fajnie. Czy ty jesteś prawdziwa?
Stary, ty mnie spytałeś, czy jestem prawdziwa?
Nie, ja do kogoś innego mówiłem. Pa!